No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj, widzowie, otwierałem nowe jajka przez 24 godziny i powiem wam dokładnie, czy je otwierać, czy nie. No bo to jest ciekawe pytanie, widzowie. Właśnie jeśli chodzi o ten event, czy otwierać jajka, czy nie otwierać jajek. Więc widzowie, dzisiaj wam wszystko przedstawię, ale zanim to oczywiście strzelcie tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, wbijajcie na Discorda, podbijajcie ten film, ponieważ no fajnie by było, gdyby trafił do większej ilości osób, a ja bez zbędnego przedłużania zapraszam was do odcinka. Więc widzowie, dzisiaj omówimy sobie, czy opłaca się otwierać nowe Thanksgiving jajka, które są otóż w tym miejscu. No i widzowie, przejdźmy sobie pierw do tego, co udało mi się dropnąć po 24 godzinach otwierania, ponieważ no odliczam sobie bicie tych kurczaków, których zbiłem około 5000. Ale dlaczego widzę tyle? No bo kurczę, jak ten autofighting się odpala i jest ten auto rejoin, to czasem wywala was na spawna. Jest to dziwne, tak nie powinno być, lecz spoko, rozumiem, że tak jest, no jakoś tak niestety wyszło. W ogóle którzy jesteśmy w topce? Na 13 miejscu, jest spoko. A jeśli chodzi o klan, który widzę, jestem w klanie, zobaczymy i jestem, widzowie, w tej chwili, o kurczę, jestem chyba nisko, 22 SP, dobra, trzeba trochę nadrobić, więc widzowie, oczywiście udało mi się dropnąć coś lepszego niż Eternale, ponieważ udało mi się dropnąć Secreta. Ale pytanie, czy ten Secret cokolwiek mi daje? No, jest to ważne pytanie, ponieważ jak sami widzicie, on daje 400 QD, co jest moim zdaniem małą ilością. Można uznać to jako dużą ilość, ale widzowie, Toxic daje mniej niż Secret, co jest normalne, tylko że ja dalej chyba nie mogę zrobić Galaxy właśnie tego Eternala. Kurczę, no powiem wam tak, jest to ciężkie, żeby określić, czy się opłaca, czy się nie opłaca otwierać to jajko. Zależy od waszego szczęścia. No bo kurczę, jak sami widzicie, Secret, który ma 400 QD, daje tyle samo, co pety, które dosłownie wam rozdawałem na live'ie, których jest 80 tysięcy, a tych jest z 2500, bo dropłem go po tej nocce. Więc widzowie, podsumowując, ja nie wiem, czy ja w ogóle będę otwierał te jajka. Chyba w sumie będę, no bo do topki będzie się liczyły te sekrety, a fajnie by było mieć jakiegoś pecika za topkę, lecz wątpię, że w ogóle się w nią wbijemy. Zaraz to zobaczymy w ogóle, ile mamy punktów w klanie. Thanksgiving Event, wbijaj tutaj. No i widzowie, otóż to mamy tutaj punktów, no niezbyt dużo, 21, a w sumie? W sensie 21, on 58, ale 100% by zawsze jakaś była, więc no może pogram, może tutaj pogram w tym evencie, lecz no nie kusi mnie serio, żeby otwierać te jajka, ponieważ sami zobaczcie to, no kurczę, Secret daje tyle samo co pety, których mam 50 aż, więc Jest to dziwne i jakby to powiedzieć, widzowie, z fishingu Shiny Galaxy daje więcej niż, w sensie daje podobną chyba ilość, w sensie nie, no w sumie ten daje 720, a te dają 600. No ale zanim zrobicie Galaxy sobie tutaj tego, no to wyfarmicie sobie dosłownie, kurczę, no nie wiem, z 3 dodatkowe albo 4 dodatkowe Shiny Galaxy Eternale z poprzedniego, w sensie z fishingu. Więc widzowie, no jeżeli jesteście nowym graczem, który nie ma jakiegoś dobrego teamu, nie otwierajcie tutaj jajek. No chyba że chcecie sobie zarobić. Tylko w sumie teraz nawet nie wiem na czym, bo no kurczę, powiem wam tak, sekrety chyba nie chodzą za jakoś dużo. Na pewno więcej niż te chodzą, ponieważ no można je przerobić zawsze, zrobić sobie golda, a goldzik to już jest lepszy pecik. Więc jak już, widzowie, to polowałbym właśnie na te goldy, ponieważ no goldy dają 800 QD, które są już o wiele lepsze. A tak to polecam wam chyba otwierać fish jajka, które dają tutaj pety 600 QD. To są najlepsze pety z tego jajka, Secreta niestety tam nie ma, więc Secreta nawet nie dropniecie niestety. No ale myślę, że tamto jajko jest 100 razy bardziej opłacalne dla nowych graczy, ponieważ w sensie, jeżeli już macie full team Shiny Galaxy Eternali, to nie otwierajcie tego jajka. Nie ma co. Ale jeżeli macie, tak jak ja, 3, gdzie ja sobie pewnie będę musiał dokupić, żeby cokolwiek tutaj nadrobić w tym klanie, no to widzowie, jakby to powiedzieć, otwierajcie fish jajko. W sensie nie, tak, no tak, <laughs> otwierajcie fish jajko, już się trochę pogubiłem, więc no widzowie, no troszkę lipne to, że to daje tak mało, a te fishingi dają tyle, a w ogóle jeszcze to są sezonowe jajka, które są jeszcze bardziej OP, tylko że trudno tam dropnąć Eternala niestety. W ogóle pójdźmy sobie na Trading Plaza. Nigdy nie byliśmy na Trading Plazie na odcinku, w sensie tak, żeby się potradować. I chciałbym znaleźć sobie tutaj Galaxy. Czemu za 5000 są sprzedawane z 25%? Człowieku. Jesteś chory na łeb. Dobra. Chciałbym znaleźć Shiny Eternale, Shiny Galaxy Eternale. Chyba że... Ej, dobra, Secret serio chodzi po 100 tokenów. Ja bym mógł sobie kupić te secrety, szczerze. Czy to może jest jakaś dobra cena? Nie mam pojęcia, że to jest dobra cena za secreta. Musiałbym sprawdzić value listę. No jest taka w miarę okej cena, jak patrzę. Za 100 tokenów bym sobie serio pokupował. Ponieważ no potrzebuję tych petów, żeby mieć coraz i to coraz to lepszy team. Tu, a myślałem, że to jest najnowszy za 10 tokenów, to by było głupie, jakby ktoś za tyle wystawił. Za 10 tysięcy, okej, nieźle. 1900. Nie, ja chcę tylko, widzę, znaleźć jednego, jedynego peta, czyli Shiny Eternala. Tutaj mamy zwykłe, tylko że za 35 tokenów to jest tak nieopłacalne, więc no kurczę, i trudno znaleźć tutaj tego Shiny. Co to jest w ogóle? Mars Tornado. Tutaj też jest za 60, no kurczę, ej, trudno znaleźć na tej Trading Plazie serio jakiegoś peta.
Który jest tutaj opłacalny w miarę. No chyba że znajdziemy coś poniżej ceny, ponieważ no ludzie nie zawsze wiedzą, co ile jest warte, wystawiają, no i tak tracą czasami tokeny. No ale mi serio tylko zależy na tym, żeby sprawdzić cenę tych Shiny Galaxy Eternali. Tyle mi serio wystarczy. Widzowie, ale wątpię, że w dzisiejszym odcinku w ogóle to znajdziemy, ponieważ jak patrzę na te Trading Plazy, to one są serio biedne. Ja nie rozumiem, o co chodzi. 200%, a no dobra, 200% 17 tysięcy to w sumie normalna rzecz. Ej, tu jest jakiś pet 720, 800 tokenów. No nie, no takiego to ja nawet nie będę kupował. Przecież ja mogę sobie przerobić te sekrety, które są warte około 100. No i będę miał tanie o wiele peta. Nie wiem, czy to za 125 to nie było opłacalne w miarę. Więc ja patrzę na te Trading Plaza, serio, ciężko jest cokolwiek tutaj znaleźć. O, mamy! Że za 300 tokenów. Kurde, i zobaczymy zaraz na valueliście, ile to jest warte, szczerze. Bo no tutaj pierwsza rzecz, którą znalazłem, to 300 tokenów, gdzie wątpię, że ktokolwiek kupi to coś za 300 tokenów, lecz może ktoś to nawet kupi. Nie wiem, nie wiem. Jak patrzę na value listę, pet jest warty 230 tokenów, więc za 300 może być to cena jego. No więc, no widzowie, nie wiem, czy się opyla w ogóle? Myślę, że opyla się kupić, jeżeli chcecie, po jakiejś zaniżonej cenie teraz, no bo oczywiście będą lepsze teraz pety, na przykład secrety, no ale widzowie, ja bym jeszcze sobie tutaj poszukał ludzi, którzy sprzedają te pety. No bo jak już jednego znalazłem, to może następny też się zaraz tutaj gdzieś znajdzie. Tutaj jest następny za 425. Ej kurde, to serio sporo. Nie wiem, czy by sobie w te secrety po prostu nie poinwestować. No bo co, za golden to około 500 tokenów wychodzi, czy coś takiego mniej więcej, więc... No kurczę, nie wiem, czy lepiej nie w te sekrety. No chyba, że serio ludzie sprzedają je teraz za aż tyle tokenów. 650 myślę, że to jest w miarę... Ej, 540? 700, 700, 200? Ej, myślę, żeby nawet się opłacało to kupić. Najwyżej wyjdę na minus, no ale taki pecik mi się serio by przydał. No chyba, że go nie kupię, co nie? Nie wiem. Widzowie, to jest taka osoba, więc no kurczę, no niby by można było, co nie? On też ma mało rebirthów, dobra. Ja bym sobie go kupił. Nie wiem, czy to jest opłacalne, ale przyda się takie 800 QD, szczerze. Aha, no to sobie go kupiłem, szczerze. <laughs> Nieźle, nieźle. No to jak sami widzicie, jest następny taki za 500 tokenów. Lecz jak sami widzicie, no ten jest za 550, więc chyba tego się bardziej by opłacało kupić, no. Tylko że tam jest warty nie 500, tylko jakieś 300 coś, czy 200 coś. O, kupiłem go, dobra, mamy go. Nie mam pojęcia, widzę, czy to było opłacalne. Tokenów trochę mam, w sensie trochę, <laughs> mogę sobie sprzedać jeszcze jajka i tak dalej. Więc widzę, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, oczywiście strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, trochę taki spontaniczny film, bo sobie chodziliśmy po trading plazach i tak dalej, i tak dalej. No, na pewno widzimy sobie na plus, o tutaj dzięki chyba od widza, więc dzięki wielkie. Więc widzę, trzymajcie się, do następnego. Zrobiłem pewnie L, <laughs> nie piszcie mi tego w komentarzach. Trzymajcie się i cześć.